Ludwik Jerzy Kern. Znałem kiedyś pewną kawkę. Znałem kiedyś pewną kawkę, która stale miała czkawkę. Z owej biednej kawki czkawki śmiały się wciąż inne kawki. To bynajmniej nie zabawka, gdy tak kawkę gnębi czkawka. Przy chronicznej takiej czkawce żyć się może znudzić kawce. Żadna najstraszliwsza mrzawka nie wymęczy tak jak czkawka. Brzydnie las i zieleń trawki, gdy nie można zgubić czkawki. Nie smakuje z glist potrawka, bo smak cały psuje czkawka. Lepiej ukuć się agrafką, niż żyć stale z taką czkawką. W końcu, gdy dostała drgawek, rzekła jedna z babek kawek: Nie ma rady, moja droga, musisz iść do czkawkologa. Pan czkawkolog zbadał kawkę i powiedział: Zjedz szczypawkę, jak uszczypnie cię szczypawka, przejdzie ci natychmiast czkawka. W jednej chwili stado kawek mnóstwo zniosło jej szczypawek. Nie zażyła i pół dawki, kiedy już nie miała czkawki. Ludwik Jerzy Kern. Rozmowa ze starym budzikiem. W Sylwestra o północy, powiedział mi budzik stary, najważniejsze na świecie są, proszę pana, zegary. Gdyby nie te zegary, dodał i stuknął mnie w bok, ludzie by nie wiedzieli, że nadszedł już nowy rok.